Dzień dobry Państwu. Lech Poznań pokonał 5-2 Legię Warszawa w ramach 15. kolejki Ekstraklasy. Trzeba przyznać, że klasyk nie zawiódł. Ja nazywam się Maciej Skucha, a w tym filmie kilka wniosków z mojej strony po tym meczu, co mogło podobać się w grze Lecha Poznań, czego zabrakło Legii Warszawa. Przygotowałem dla Was sporo statystyk, także zapraszam serdecznie. Na samym wstępie jednak wielka prośba do Was, zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał dotrze do większej rzeszy odbiorców, no i też zachęcam do subskrypcji tego kanału, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. A partnerem tego kanału jest Pokój Typerów, który często przedstawia różne ciekawe propozycje, analizy piłkarskie i statystyki. Link do fanpage'a znajdziecie w komentarzu. Myślę, że to wczorajsze spotkanie Lecha Poznań z Legią Warszawa można spokojnie uznać za jedno z lepszych w tym sezonie Ekstraklasy. No w pierwszej połowie było to bardzo wyrównane widowisko, bo myślę, że ten mecz można rozdzielić właśnie na dwie połówki. Pierwsza była bardzo wyrównana, była to taka wymiana ciosów, Lech bramki strzelał, później Legia odrabiała straty. Byłem szczerze troszeczkę zaskoczony, że Legia tak podeszła do tego spotkania, że podeszła tak dosyć otwarcie do tego meczu. Spodziewałem się Legii cofniętej, czekającej na kontry i Lecha Poznań w ataku pozycyjnym. Natomiast było nieco inaczej. Legia chciała postawić swoje warunki i jeszcze w pierwszej połowie jej to całkiem nieźle wychodziło, no bo był to mecz dosyć wyrównany. Druga połowa to już jednak była dominacja Lecha Poznań i przede wszystkim konkrety, których Legii w tej drugiej połowie zabrakło. Myślę, że całkiem nieźle obrazują to liczby, które dla Was przygotowałem. Tak one się prezentują. Lech w tej drugiej połowie oddał zaledwie 7 strzałów przy 10 uderzeniach Legii. Mimo wszystko był w stanie z tego strzelić 3 bramki. 5 tych uderzeń było celnych po stronie Legii, tylko 2 celne strzały przy aż 10 uderzeniach. Także ta celność była na niskim poziomie. Do tego Lech, pomimo tego, że oddał mniej strzałów, no to miał więcej jakościowych sytuacji. Współczynnik expected goals w drugiej połowie po stronie Lecha wyniósł 1,57, po stronie Legii 0,93. Zaledwie tyle, mając na uwadze, ile strzałów Legia oddała w tej drugiej połowie. Natomiast myślę, że też spory wpływ na to miała średnia odległość, z których Legia oddawała strzały w tym meczu. Było to 18,75 metra od bramki Lecha Poznań po stronie Kolejorza, 14,49 metra od bramki Legii Warszawa. Lech Poznań uderzał z nieco bliższych odległości od Legii, dlatego też te sytuacje były dogodniejsze, były lepsze jakościowo, no i Lech po prostu je wykorzystał. Myślę też, że dosyć ważne w tej drugiej połowie były pojedynki, których Legia wygrywała stosunkowo mało, gdyż zaledwie 43,5% wygranych pojedynków w drugiej części tego spotkania z Lechem Poznań, przede wszystkim pojedynki w powietrzu, takich było 5 w drugiej części tego meczu i Legia nie wygrała żadnego, wszystkie zgarnął Lech Poznań. Legia wygrywała mało pojedynków, była często spóźniona, No i stąd taki przebieg tego spotkania. Myślę, że w drugiej połowie kluczowy był też pressing, gdyż w meczu, w którym oba zespoły chcą grać otwarty futbol, bardzo ważne jest to, jak szybko przejmie się rywalowi piłkę. No i pressing całkiem nieźle obrazuje statystyka PPDA, a więc podań, które wymienia przeciwnik do akcji defensywnej danej drużyny. Im niższa ta statystyka, no tym lepiej działa ten pressing. No i tutaj Lech w drugiej połowie miał zdecydowaną przewagę 4,58 do 8,41. Zwykle w przypadku Legii Warszawa ta statystyka nie obrazuje tego często, jak ten pressing funkcjonuje, gdyż Legia Warszawa często gra w taki sposób, że jest cofnięta, czeka na to, aż przeciwnik popełni błąd, no i wtedy rusza z kontratakiem. Tak w tym meczu jednak nie było. Legia Warszawa chciała zagrać nieco inaczej, więc myślę, że akurat ta statystyka była dosyć ważna w kontekście tego spotkania, to jak ten pressing funkcjonował, to ile podań wymieniał przeciwnik do akcji defensywnej danej drużyny. Legii brakowało doskoku, Legia często była spóźniona, a Lech potrafił to wykorzystać. Między innymi dzięki jakości indywidualnej, bo tej w Lechu Poznań było naprawdę bardzo dużo. Lech wczoraj strzelił 5 bramek przy expected goals wynoszącym 2,89, co pokazuje, jak skuteczni byli piłkarze Lecha, z jakich pozycji trafiali do siatki. Też myślę, że to nie był taki mecz w wykonaniu Lecha Poznań, w którym można wskazać jednego bohatera, który zaważył o losach tej wysokiej wygranej, gdyż tych bohaterów było kilku. Jednym z nich był Mikael Ishak, który strzelił oczywiście bramkę, świetnie zachował się w sytuacji bramkowej, też miał swój udział przy pierwszej bramce Afonso Sousy i też chciałbym go pochwalić za to, jak schodził do rozegrania, gdyż często to Lechowi tworzyło przewagę. Do tego Ali Gholizadeh, który otworzył wynik tego spotkania. Naprawdę trzeba mieć spore umiejętności, aby zawinąć takiego rogala. Przepiękne trafienie, które też dało dobry start Lechowi w tym spotkaniu. Później oczywiście asysta bardzo ładna przy pierwszej bramce Afonso Sousy i też kilka innych ciekawych zagrań przeszywających, kilka sytuacji kolegom z drużyny stworzył, których też piłkarze Lecha czasem nie wykorzystywali. I też taką drogę od zera do bohatera przeszedł w tym spotkaniu Afonso Sousa, który pierwszej połowy nie mógł zaliczyć do udanych, sprokurowany rzut karny po zagraniu ręką, co dało Legii remis, natomiast później w drugiej połowie się zrehabilitował. Przepiękna akcja bramkowa przy pierwszym golu Afonso Sousy. Oczywiście trzeba chwalić się za nią czy Wålemarka, czy Ishaka, czy Gholizadeha, którzy brali udział właśnie przy tej akcji bramkowej, natomiast przede wszystkim Afonso Sousa, gdyż to właśnie on założył siatkę Augustyniakowi, świetnie wyszedł na pozycję, został obsłużony też dobrze przez Gholizadeha, no ale to wykończenie też niczym rasowy snajper, tak samo jak przy drugiej bramce, to wykończenie, to wyjście na pozycję bardzo dobre w wykonaniu tego zawodnika. No pewnie gdyby wybierać MVP, to można wskazać na niego po stronie Lecha Poznań, gdyż dwukrotnie trafiły do siatki, no ale z drugiej strony sprokurował rzut karny w pierwszej połowie, natomiast ta reakcja na to złe zachowanie, na to złe ustawienie ręki w drugiej połowie była wręcz dla kibiców Lecha fenomenalna. I nawet Patrik Wålemark, który może bramki nie strzelił, może asysty nie zaliczył, natomiast sporo pracował w defensywie, Miał udział przy tej pierwszej bramce Afonso Sousa, do tego raz świetnie wyłożył mu piłkę piętką w polu karnym Legii Warszawa. Portugalczyk tamtą sytuację zmarnował, może nie był gwiazdą numer 1, natomiast też myślę, że warto pochwalić tego zawodnika za to spotkanie, gdyż kilka ciekawych zagrań zanotował. I przede wszystkim chciałbym pochwalić środek pola Lecha Poznań za to spotkanie, gdyż moim zdaniem w drugiej połowie to właśnie on był kluczowy. Antoni Kozubal zresztą już w pierwszej części tego spotkania zaznaczył swoją obecność na boisku bramką, świetne uderzenie sytuacyjne po sytuacji, którą zresztą sobie wykreował, no bo ten strzał, po którym dobijał Kozubal, no wziął się z tego, że to właśnie Antoni Kozubal zagrał do Portugalczyka. Do tego w drugiej połowie fantastyczna asysta. Po pierwsze odebrał piłkę Gualowi, świetny pressing w wykonaniu młodzieżowca Lecha Poznań, ale to jak bez kompleksu wszedł w pole karne Legii Warszawa, to jak zachował w nim stoicki spokój i obsłużył podaniem Afonso Sousę, no to naprawdę chapeau bas dla Antoniego Kozubala. No i też w defensywie dużo pracy, zanotował 7 przechwytów, najwięcej po stronie Lecha Poznań. Świetny mecz tego piłkarza, wreszcie otrzymał powołanie do reprezentacji Polski, być może to będzie jego najlepszy czas w karierze, no choć wydaje mi się, że nawet jeśli nie zadebiutuje w kadrze, to i tak już ten czas jest. Ale chciałbym też bardzo pochwalić za to spotkanie Radosława Murawskiego, który był cichym bohaterem tego spotkania w mojej opinii. Zanotował najwięcej powrotów po stronie Lecha Poznań, aż 15. Wygrał też najwięcej pojedynków, aż 13 na 17, co oznacza, że 4 pojedynki podczas całego spotkania zaledwie przegrał. Do tego zablokował 3 strzały piłkarzy Legii Warszawa, najwięcej w drużynie Lecha Poznań i zanotował też najwięcej podań progresywnych. Też mógł podobać się Murawski w rozprowadzeniu piłki, może nie pod polem karnym Legii Warszawa, natomiast nieco wcześniej. To on budował tę akcję Lecha Poznań. 12 zagrań progresywnych, najwięcej po stronie Lecha Poznań, najwięcej po stronie Kolejorza. Moim zdaniem to jest cichy bohater tego spotkania. I można tak chwalić i chwalić piłkarzy Lecha Poznań, gdyż to był bardzo dobry mecz w wykonaniu Kolejorza, między innymi Joel Pereira, asysta przy bramce Ishaka, no oczywiście miał udział przy tej pierwszej straconej bramce, którą strzelił Gual, tam nie przykrył Luquinhasa, natomiast przez większą część spotkania raczej Brazylijczyk nie miał zbyt wiele do powiedzenia po lewej stronie Legii Warszawa. Do tego środek defensywy Lecha Poznań, Alex Douglas, kilka błędów w obronie się zdarzyło, natomiast to jak wyprowadził tę piłkę przy bramce Ishaka, no tak na dobrą sprawę to on zrobił tę całą bramkę Ishaka, ten musiał tylko wykończyć, oczywiście tylko w cudzysłowie, no bo jednak trzeba umieć trafić w takiej sytuacji, ale Douglas naprawdę zrobił dobrą robotę w tamtym momencie, nie tylko ten rajd, ale odciągnięcie krycia, które pozwoliło Pereirze podać w kierunku Ishaka, zatem za to też chciałbym pochwalić Douglasa. Milić też bez większych błędów w defensywie, Gurgul kilka razy dał się objechać, kilka razy błąd popełnił, ale też nie było to jakieś tragiczne spotkanie w jego wykonaniu. Generalnie Lech Poznań można chwalić jako monolit, gdyż moim zdaniem w tym meczu to był monolit indywidualności, gdyż każdy piłkarz dał coś od siebie, natomiast był to głównie monolit. Ale tą jakość oczywiście było widać, ale też duża zasługa w tym Nielsa Frederiksena, który był w stanie te indywidualności scalić, bo przed przyjściem tego trenera do Lecha Poznań troszeczkę tego tej drużynie brakowało. A czego zabrakło Legii Warszawa w tym spotkaniu? Można zadać sobie takie pytanie. W mojej opinii Gonzalo Feio troszeczkę przekombinował, chciał zagrać nieco inaczej, nieco bardziej ofensywnie i to mu po prostu nie wyszło. Te przestrzenie pomiędzy poszczególnymi formacjami i te przestrzenie pomiędzy piłkarzami w tych poszczególnych formacjach moim zdaniem były zbyt duże. Ten pressing też powodował, że piłkarze Legii nieco szybciej się męczyli, a mając na uwadze to, że w ostatnim czasie Legia gra praktycznie jedną jedenastką co 3 dni, no to było to zabójcze, a Lech świetnie potrafił to wykorzystać. Zabrakło mi też impulsu z ławki rezerwowych po stronie Legii Warszawa. Po przerwie na boisku pojawili się Urbański, Pekhart, Szczepaniak, Ziółkowski i Czelaka i jedynie Szczepaniak miał kilka pojedynczych ciekawych zagrań, co też nie oznacza, że dał jakąś wybitną zmianę. Te zmiany Legii Warszawa naprawdę mało przyniosły, ta jakość po stronie Lecha Poznań na ławce też była większa. I oczywiście można krytykować w Legii poszczególnych piłkarzy, natomiast moim zdaniem w drugiej połowie przede wszystkim no praktycznie każdy piłkarz Legii zagrał źle bądź też mocno przeciętnie, tak jakby piłkarze Legii za każdym razem byli spóźnieni, tak jakby piłkarze Lecha Poznań byli krok przed nimi. Brakowało tego doskoku przede wszystkim w tych sytuacjach bramkowych, myślę, że w nich doskonale to widać. Praktycznie każdy obrońca miał kilka takich sytuacji w Legii, też praktycznie każdy pomocnik, jedynie Augustyniak przez większość meczu trzymał powiedzmy swój solidny poziom, natomiast też nie ustrzegł się błędów, między innymi przy tej pierwszej bramce Afonso Sousy. Tam dał sobie piłkę przepuścić między nogami, gdyby tę sytuację zatrzymał, no to Sousa finalnie do siatki by nie trafił. Także przechodząc do konkluzji, moim zdaniem Legia Warszawa przegrała to spotkanie przede wszystkim taktycznie. Gdyby to podejście było nieco bardziej defensywne, tak jak w innych meczach Ekstraklasy czy też europejskich pucharów w wykonaniu Legii Warszawa, to Lech miałby większe problemy, aby przedrzeć się przez defensywę i te szanse na udany wynik dla Legii byłyby nieco wyższe. No i oglądalibyśmy takiego widowiska, natomiast myślę, że Legia jednak nie straciłaby 5 bramek. No ale jeśli już zdecydowała się na taki styl gry, no to zabrakło przede wszystkim w nim fizyczności, tych wygranych pojedynków i też przede wszystkim kadry, gdyż te zmiany wniosły naprawdę niewiele. Lech Poznań za to bezbłędnie to wykorzystał, pokazał swoją jakość praktycznie na każdym polu, którą Niels Frederiksen uwolnił do Lecha Poznań trafiając. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie na temat tego spotkania, jak wam podobał się klasyk. Moim zdaniem jeden z lepszych od lat, naprawdę było to świetne widowisko, pewnie nieco mniej udane dla kibiców Legii Warszawa, pewnie bardzo szczęśliwe dla kibiców Lecha, którzy pewnie dalej świętują. Mi osobiście z takiej neutralnej strony oglądało się to naprawdę Świetnie, dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało, a ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Jeśli ten film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał dotrze do większej rzeszy odbiorców i przez to naprawdę bardzo mi pomożecie. Zachęcam też oczywiście do subskrypcji tego kanału, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Zapraszam do wszystkich linków w opisie, tam wszystkie moje social media, no i też Patronite, jeśli chcielibyście wesprzeć moją działalność, to zapraszam serdecznie. Maciej Skucha, kłaniam się nisko i miłego wieczoru życzę.